O! No wiedziałem, że tak będzie. Proszę, jak zasiane. Wyjdę czy nie wyjdę? Oto jest pytanie. Dobra, tym razem już siadłem na bogato. Chyba się stąd nie wykaraskam. Masakra. Zapraszam Was na ten ciężki odcinek. Dobrze, że tu stoję. Myślałem, że w polu zostanie. No, ciężkie siewy jęczmienia. Niedzielny poranek i lecę. Lecę z koksem. Bardzo nie lubię tego robić, bardzo. Pracować w niedzielę. No ale jak przypili, jak patrząc na pogodę, o, dużo się tam może wydarzyć, to no, czasami, czasami po prostu trzeba. Mamy dwa dni pogody, optymistycznie uprawiam. Dzisiaj, jutro sieję. E, pojutrze już ma padać, pojutrze praktycznie codziennie ma przepadywać. E, temperatury mniejsze. No i jak ten termin się przesunie tak dosyć bardzo, no to zakontraktowany jęczmień, który już jest podpisany, nie będzie jęczmieniem browarnym. No i praca, praca za darmo, można powiedzieć. Więc cisnę, no ale zobaczymy, jak będzie. Tak mało optymistycznie to zabrzmiało, a ja raczej jestem tak pozytywnie nastawiony. I w sumie tak będzie, no to jest, słuchajcie, interes pod chmurką, no. Życie rolnika. Nic pewnego tutaj nie ma przez tą pogodę i, i warunki. No, także lecimy do przodu. Co wyjdzie w praniu, no trzeba będzie na bieżąco reagować. Ja jestem zawsze zdania, że i tak jestem też nauczony, że musimy po prostu reagować na to, co jest, nie, nie płakać nad rozlanym mlekiem, nie lamentować, tylko zastanowić się, jakie jest rozwiązanie do sytuacji najlepsze. Ja też podobnie tak swoje dzieci uczę właśnie w ten sposób, żeby nie, płacz, nie płakać nad rozlanym mlekiem, nad tym, że się szklanka zbije, nad tym, że talerz spadnie, nad tym, że coś tam popsują. Nie, nie ma, nie ma, nie ma rozkminiania, nie ma krzyków, nie ma płaczu z tego powodu, tylko, tylko te błędy później trzeba naprawiać, no i sobie jakoś z tym radzić. I co wam powiem, co wam powiem, co wam powiem? Nic. Nie wiem. Mokro jest, no ale co? Ja chyba jadę.
Nie są to idealne warunki. Ale kiedy będą idealne warunki? O, to jest pytanie. W maju. Cisnę. Przynajmniej to pole. Trochę to lepiej wygląda niż te po burakach. Powoli do przodu. Rewelacji jakiejś tam super nie ma. Ale no nie wiem, jak ja tego nie przesuszę. No są takie miejsca, widzicie, tu woda stoi, już się będzie pulpał. Już idzie, no to trochę leciutko albo czekam, albo zaraz będę leciutko wypłycał, żeby, żeby się przebił. Ale tu zawsze był problem i to są takie miejscówy ciężkie. No nie będę dla kilku miejsc czekał do maja z siewem, bo, bo gdzieś tam woda lekko stoi. Więc jadę z koksem. No i tak jak mówię, to są ciężkie decyzje. No miejscami to naprawdę nie wygląda. O, koła w miejscu. No mówię, no terminy to są terminy, no. Browar musi być zasiany dosyć szybko, wtedy jeszcze jest realny, realny plon, później już jest tylko gorzej z plonem i z parametrami. I no i czekanie to, to mówię, no to można przy tej, przy takiej pogodzie jak teraz, przy takich opadach jak były, to nie wiem, no do kwietnia, gdzie termin taki na browar jeszcze w naszym terenie jest kwestią piętnastego, no połowy marca. Później już wszystko zaczyna się takie, taki duży znak zapytania. Pulpa się pulpa. Trochę mu pomożemy i opuścimy. Tutaj jak się działo w tym lasku koło mojego pola, tak się dalej dzieje. Kanapy tylko nowe dochodzą. Życie tętni tutaj. Naprawdę. No życie. Nie idzie. Ja w prawo, on w lewo. Wstawię sobie na ścieżkę i, i na dół. O. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, szefie. O, no i co? Powoli to idzie. Nie wygląda źle. Może nie jest tak super, super sucho, ale przy tych piętnastu, szesnastu stopniach, które pokazuje, no to widać, że będzie to fajnie przesychać i prawdopodobnie od razu jutro wleci siew. Nie wiem, czy tam się uda.
Gdzie woda mi stoi, ale próby będę robił, no co. Najwyżej utknę tak jak kiedyś, gdzie ponad pięciusetkonny case nie mógł e, siewnika wytargać. Bądź rolnikiem, mówili. Będzie fajnie, mówili. Ale to pole zostawiam sobie na końcu. Na razie robię wszystkie, które, które można zasiać, a na końcu to najwyżej poczekam, aż obeschnie i wyjadę wtedy. Jakoś go wytargam. No, tu już trochę gorzej. Już się pulpa. Ale zmęczę. Tu gorzej, trochę, wo- trochę wody stoi, tam woda, a wyżej już lepiej, więc to już nie będę na, na jakieś pojedyncze kawałki patrzył, tylko jadę z koksem. I co ja się dziwię, że tu mokro. Takich rzeczy to nie widziałem, ale mamy tutaj drenę. Grubo. Właśnie ten cały dół, ja tutaj meliorację robię, znaczy tu nie robiłem melioracji, tamte kawałki tak grubo były robione, tu nie, ale tutaj za bardzo nie było nigdy problemów odnośnie e, tego, że było mokro. Tu jest jedna widoczna drena, a tu też jest widoczna jakaś drena. Także grubo. Jak możecie zauważyć, tutaj jest ta drena, a tu cały czas sobie woda płynie oczywiście. Już do rowu, bo z tamtego miejsca się rów zaczyna. No, to wesoło tu będzie jutro. Już widzę, że nie wszystko się uda, nie wszystko się uda zasiać. Tu będzie duży znak zapytania na pewno. To tutaj kiedyś tak utonąłem. Podniosłem trochę maszynę do góry, bo na pełnej nie chcę iść. No i jakoś, jakoś męczę. No nie, jak tego nie ruszę, to nie, to, to nie przeschnie do... Całą tutaj wiosnę to może być tak stać. Być tak stać może to. Dlatego nie patrzę, zamykam oczy, jadę. Ta struktura tutaj po tym kopaniu zimowym i tak już jest. Można machnąć ręką tylko. No i się tak buja na, ze ścieżki, co nie? Na boki, lewo, prawo, ale idzie. Kręcić chce, nie może. Tak to jest.
No i co? Zmęczyłem jakoś. No to już wiem, że tej części na pewno nie zasieję jutro. To nie jest y, dobra pogoda na to. Za to tutaj, poza tutaj dołem, spoko to wygląda. Także zostawiając sobie dziesięć hektarów dziennie, to spokojnie poczekam, aż troszeczkę przeschnie. No i to będzie bajeczka. Tutaj mi wychodzi dwa hektary na godzinę, natomiast przy, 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 przy siewniku dwa i pół do trzech, nawet do czterech hektarów na godzinę, więc szybka akcja się zapowiada. Wygląda na to, że wszystko mamy pod siew ustawione, ale gorsza sytuacja jest taka, że jest za mokro. Że jest za mokro i raczej nic tam dzisiaj z tego, znaczy dzisiaj, teraz, nic tam z tego nie pójdzie. E, także zostawiamy traktor na dwie godzinki, taka duża mgła. Może coś się przejaśni i będzie lepiej. A tu po burakach temat. Nie, no tak to, tak to wiesz, to jest, to jest padaka. To jest padaka wszystko. Pójdzie taka klucha na cięcie, taką grudą się przysypie i będzie jęczmień jak trzeba. Poczekamy. Byle nie tydzień. Suszy się. Z wielkim bólem wystartowałem. Troszeczkę się zaczęło przesuszać. Nie jest idealnie, ale, ale jadę. Jadę, bo, bo taki jeden dzień jest tylko na, na w miarę siew. No i powiem wam, przykryte są. Za głęboko są. Gdzie ten jęczmień? Czekajcie, czekajcie, bo tu coś na wierzchu widzę. Ale nie. Nie, za głęboko nie jest. Jest okej. Takie dwa, dwa centy. Kurde, no mogłoby się to trochę lepiej przysypywać. Wiem, że z każdą godziną teraz będzie tylko lepiej. A początki po prostu łatwe nie będą. To i tak zaczynamy o pierwszej godzinie po południu. Więc no trochę, trochę od tej siódmej minęło. Aj, ktoś mnie odwiedził. Ktoś mnie odwiedził, proszę. No niech wchodzi w swoich kozaczkach.
Hejka! Co tam? Co przyniosłaś? Szkoda, że takich długich pól nie mam, żeby sobie w spokoju usiąść i zjeść. Dwa gryzki i już trzeba zawraca-, zawracać. Jedyny plus to taki, że, e, że mam tutaj prowadzenie z nawigacji wpięte do ciągnika, więc, więc mogę się przyglądać naokoło, co się dzieje i coś przegryźć, a traktorek sobie jedzie do przodu. O! No wiedziałem, że tak będzie. Proszę, jak zasiane. Wyjdę czy nie wyjdę? Oto jest pytanie. Blokada jest. Jeszcze do góry podniesiemy na maksa. No powoli idzie. Ha! Poszedł! Poszedł! Będę siał! Ja pierdzielę! Co tu się dzieje? Nie, to jest masakra. Dobra, kolejna. Nie wiem, czy w ogóle wjeżdżać. Czy już to minąć. Dobra, myślałem, że, że trochę mi tu wysiało i się zastanawiam, dlaczego nie działa radar. Dajcie spokój. Ale bałagan. Czy się tutaj nic nie pozaklejało? Ale raczej nie. O, kolejne pole, inna bajka. Elegancko tego przeschło trochę. Osypuje się pięknie. No, tak to tak. Coś tam mi deszczyk zdjęli na kolejne dni. No i będę zaglądał na te pola, ale one nie są optymistyczne. Podejrzewam, że tak dobre cztery pięć dni musi tam sobie to obeschnąć, bo, no bo tam to było grubo wody. To, co tam na tej poprzeczce teraz widzieliście, e, to taka bajeczka jest. Jakbym tam utknął, no to pozamiatane. Nic by mnie nie wyciągnęło. Tutaj się nie bałem, bo tylko przejechałem i traktor już był na twardym. Natomiast jakby siewnik i traktor się znalazł w takiej podmokłym, takim podmokłym terenie, no to tam jest kotwica na tym wale. Tam wał się przestaje kręcić, sunie. Zapomnijcie, nie ma szans, żeby to wytargać.
Cyk. Jedziesz, szefie. Jedziesz, skaczesz. Do przodu. Pokazuje, że nasion mało. Się ustawiłem i czekam. Tato ma mi podwieźć. O kurde, jeszcze trochę jest. To może jeszcze na dół do góry starczy. Tak zrobimy. A chciałbym do zera wypuścić, bo na e, trzy tony, trzy tony nasion, półtorej mam z dwóch różnych, znaczy mam dwie różne partie po prostu, więc przydałoby się dwie próby zrobić, żeby, no żeby jakieś jaja z obsadą nie wychodziły. Znowu stoję. Gdzie to jest? Nie wiem, czy to da się jeszcze włączyć. Niby się da. Oczko wodne. Podnoszę maszynę, ona dalej sieje. Super. Super sprawa, naprawdę. Tu do góry. Aha. I tu do góry. Blokada. I powoli do przodu. O, dobra. No to siadłem na dobre. Znaczy, jestem pod górkę, dlatego. Dajcie spokój. O, wyszedł. Masakra. Nie no, ten wał to jest porażka, naprawdę. Tak jak się lekki, lekka ta kałuża i to już siedzi. O, dobra, co ja tu zrobiłem? Aha, podniosłem i teoretycznie mi cały czas powinno gdzieś tam siać chyba. Nie, nie wiem. Idzie to. No cóż, myślałem. Myślałem, że może teraz ktoś przyjedzie mnie wyciągać. Ale to jeszcze nie koniec, bo najlepsze zostawiam sobie na koniec właśnie. Najbardziej podmokłe, e, podmokła część, sama końcóweczka. Zobaczymy. A po takim cofaniu jak tutaj, warto jednak sprawdzić, czy redlice mi się nie zapchały. Bo sobie cofałem troszeczkę do tyłu. Ja już widzę, że nie. A teraz wy możecie też zobaczyć, że nie. Jak się cofa, to po prostu tutaj wchodzi błotko. No i mamy po zawodach. Po wierzchu posiane. Jeszcze tu będzie zabawa. Prędkością tu wygrałem. I z górki byłem. Poszedł ładnie. Się zastanawiałem, czy nie jechać na drugą stronę, nie obrócić i znowu tak zrobić. Ale zaryzykuję i zaraz będę przyspieszał. I może to jakoś pójdzie. Jak myślicie? piętnaście na godzinę? O kurde. Coś zwalnia.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, podnoszę do góry. Podnoszę do góry. Dawaj, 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 dawaj. No i wał stoi. Wał mi już stoi. Idzie, idzie. Dobra. Opuszczam. Mamy to. Jest adrenalina, co? <laughs> Dobra, tym razem już siadłem na bogato. Chyba się stąd nie wykaraskam. Masakra. Naprawdę. Czy ja coś tu nie pogiąłem? Ja chcę już ten dzień zakończyć. Uwierzcie mi. Tym razem mam zabite lejki. Także do przodu. Taka sytuacja. Się koło nawet nie chce kręcić.
Tak właśnie wyglądają prace w nocy. To się wydarzyło. To. A co będzie na polu? Pytanie, kiedy to mi się wydarzyło, ale podejrzewam. No nie wiem. Mam nadzieję, że nie na wszystkich. Zaglądałem tu z tyłu, ale jak najczęściej tutaj z tyłu chodziłem, to sobie przeglądałem tu, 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 tu. Elegancko patrzę, wszystko dobrze. A na górze? No.
Nie, to mam żal do naszego psa. Figa, chodź tu. Figa mnie wita, jak trzeba, ale od razu biegnie po drzwi szukać Ani. A ja, a ja tu sam z pola wracam. Andzia? Andzia pojechała z dzieciakami na basen. Jakieś pierwsze zajęcia. No, także pies pozornie mnie wita, cieszy się, ale zaraz wędruje po drzwi i no, i czeka na swoje prawdziwe szczęście.